Dzień dobry. Godzina szesnasta. Zapraszam na kolejny odcinek programu Sekrety Życia. Dzisiaj będzie tytuł taki, czy możemy modyfikować swoją energetyczną strukturę w wyniku medytacji? Od wieków ludzie z różnych kultur i tradycji duchowych interesowali się tym, jak praktyki medytacyjne wpływają na ciało, umysł i ducha. Jednym z najbardziej intrygujących zagadnień jest to, czy medytacja może zmieniać naszą energetyczną strukturę. Przyjrzyjmy się tej kwestii z perspektywy duchowej, naukowej oraz praktycznej. Według wielu systemów duchowych, takich jak ajurweda, joga czy tradycyjna medycyna chińska, człowiek jest otoczony i przenikany przez subtelne pola energetyczne. Te pola określane są mianem aury, czakr, meridianów czy cłów. Aura, pole energetyczne otaczające ciało fizyczne. Uważa się, że odzwierciedla stan emocjonalny, fizyczny i duchowy danej osoby. Czakry to centra energetyczne zlokalizowane wzdłuż kręgosłupa, które zarządzają przepływem energii w organizmie. Meridiany, kanały energetyczne, przez które przepływa energia życiowa, zwana pramą, ki lub qi. Zgodnie z tymi tradycjami harmonijny przepływ energii w tych strukturach jest kluczowy dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Medytacja to praktyka świadomego skupienia umysłu, która ma na celu wyciszenie, introspekcję i harmonizację. Ale jak dokładnie wpływa ona na naszą energetyczną strukturę? Medytacja pomaga wyciszyć umysł, co przekłada się na stabilizację pola energetycznego. Zmniejsza poziom stresu. Wysoki poziom stresu generuje energetyczne blokady, które medytacja może rozpuścić. Skupienie na oddechu lub mantrze pomaga w oczyszczaniu czakr i usprawnieniu przepływu energii. W stanie medytacyjnym nasze ciało i umysł zaczynają wibrować na wyższych częstotliwościach. Uczucia takie jak miłość, wdzięczność czy spokój podnoszą energetyczny rezonans, co wzmacnia strukturę aury. Pozytywne emocje generowane podczas medytacji w naturalny sposób odświeżają i wzmacniają nasze pole energetyczne.
Podczas medytacji czakry mogą się aktywować i pracować bardziej efektywnie. Przykłady technik wspierających ten proces to medytacja czakralna, skupienie się na konkretnych centrach energetycznych, wizualizowanie kolorów i przepływu energii. Mantry. Każda czakra ma przypisaną mantrę, która wprawia ją w rezonans. Nasze myśli i intencje mają moc zmieniania naszej energetyki. Medytacja skupiona na pozytywnych afirmacjach lub wizualizacjach może wzmocnić aurę, przyciągać pozytywną energię z otoczenia, pomóc w manifestacji pragnień. Współczesna nauka coraz częściej bada zależność między umysłem, ciałem i energią. Oto kilka najważniejszych odkryć. Pierwsze to pole serca. Badania prowadzone przez HeartMath Institute pokazują, że serce generuje pole elektromagnetyczne, które zmienia się w zależności od naszych emocji. Medytacja skupiona na miłości i wdzięczności wzmacnia to pole. Drugie to fale mózgowe. Podczas medytacji zmieniają się fale mózgowe. Alfa – relaksacja i teta – stan twórczy, sprzyjają harmonizacji pola energetycznego. Badania również pokazują, że wiara w pozytywny wynik może wpływać na nasze zdrowie i samopoczucie. To samo dotyczy naszej energetycznej struktury, na którą wpływ ma sila, siła sugestii podczas medytacji. Teraz przedstawię praktyczne techniki na modyfikację energetycznej struktury przez medytację. Pierwsze to medytacja oddechowa. Skupienie się na spokojnym, rytmicznym oddechu. Harmonizuje przepływ energii w meridianach. Oczyszcza aurę z negatywnych wibracji. Drugie to wizualizacja światła. Wyobraź sobie, że twoje ciało otacza światło, które oczyszcza i wzmacnia twoją energetykę. Trzecie to praca z czakrami. Skup się na każdej czakrze po kolei. Wyobrażaj sobie, że przepływa przez nie czysta energia. Czwarte to medytacja z mantrami. Powtarzaj dźwięki takie jak om lub mantry przypisane do czakr, aby wprawić je w rezonans. Piąte to techniki dźwiękowe. Słuchaj muzyki w częstotliwościach solfeżowych, na przykład pięćset dwadzieścia osiem herców, która harmonizuje energetykę.
Podsumowując, medytacja jest potężnym narzędziem, które pozwala nam wpływać na naszą energetyczną strukturę. Poprzez regularną praktykę możemy oczyszczać blokady, podnosić wibracje, wzmacniać aurę i aktywować czakry. Co więcej, nauka zaczyna potwierdzać to, co duchowe tradycje wiedziały od wieków, że umysł i energia mają kluczowy wpływ na nasze życie. Pamiętaj, że Twoje pole energetyczne jest odbiciem Twoich myśli, emocji i intencji. Przez świadomą pracę z medytacją możesz stawać się twórcą swojego wewnętrznego i zewnętrznego świata. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Jak się podobało, to proszę polubić, subskrybować naszą telewizję Iskra Życia T V i zapraszam do komentowania. No i oczywiście za dwa dni o godzinie szesnastej zapraszam na kolejny odcinek Sekretów Życia. Mówiła Ewelina Benberger. Życzę miłego popołudnia. Do widzenia.